Co my tu mamy? No proszę, zlecenie na jakiegoś potwora. Z chęcią się rozruszam. Zgaduję, że to ty wywiesiłeś zlecenie.
Parę dni temu w okolicy pojawiła się jakaś bestia.
Sprawdzę to. Stół, zastawa. Zjadł tylko burgery. Wybredny. Wyraźne ślady łap. To, co je zostawiło, jest ciężkie i dosyć duże.
Co do jasnej!
To gryf.
Jedź, Płotka! Szybciej, Płotka! Nie daj mu uciec!
Czekaj, weź to. Dzięki za pomoc.
Wolniej, Płotka.
Tu wylądował. Tu jesteś. Bełt z kuszy. Załatwi sprawę. Cholera, zorientował się. Kończmy to.